Zjednoczonych. Impas został przezwyciężony dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Do Moskwy przybył wtedy wysłannik Harry'ego Trumana, Hopkins, który wraz z ambasadorem Harrimanem przeprowadził bezpośrednie rozmowy ze Stalinem. W rezultacie tych rokowań Amerykanie de facto przyjęli sowiecką interpretację uchwał jałtańskich i wymusili na Churchillu, aby dostosował się do tego stanowiska. Po kapitulacji Amerykanów prace Komisji Trzech ruszyły do przodu i oto trzynastego czerwca ustalono listę osób, które należy zaprosić na konferencję w sprawie powstania Tymczasowego Rządu Jedności Narodowej. I tak, na rozmowy zaproszono prezydenta Krajowej Rady Narodowej Bieruta, premiera rządu tymczasowego Supkę Morawskiego, wicepremiera tego rządu i sekretarza generalnego Polskiej Partii Robotniczej Władysława Gomułkę, działaczy z Polski Wincentego Witosa, Zygmunta Żuławskiego, Stanisława Kutrzebę, Adama Krzyżanowskiego i Henryka Kołodziejskiego oraz z emigracji Stanisława Mikołajczyka, Jana Stańczyka i Juliana Żakowskiego. Rząd Arciszewskiego oprotestował wynik tych rokowań i sam pomysł podjęcia tego typu negocjacji w Moskwie, ale nie miało to oczywiście żadnego praktycznego znaczenia. Do Moskwy nie przyleciał Witos, który wymówił się chorobą. Zamiast niego w Moskwie pojawił się Władysław Kiernik. Do Moskwy nie poleciał również Żakowski, którego zastąpił Antoni Kołodziej, komunistyczny działacz Związku Marynarzy w Anglii. Najbardziej dziwną rzeczą w tym gronie są osoby, które zostały wyznaczone z kraju. Historyk Władysław Pobóg-Malinowski zauważył, kto i jaką drogą ich wyszukał, kto nazwiska ich przedstawił Stalinowi. Czy przyjmując zaproszenie i godząc się na udział w konsultacji, działali pod przymusem, czy też z własnej woli i przekonania. Jakkolwiek by było, zawsze wypadnie stwierdzić, że nigdy i nigdzie nie reprezentował spraw polskich zespół w sensie politycznym, a także i moralnym, bardziej ubogi i mizerny. Być może Władysław Pobóg-Malinowski przesadza tutaj. Być może ten sąd jest zbyt krytyczny, zbyt ostry, ale nie ulega wątpliwości, że w gronie zaproszonych do Moskwy działaczy krajowych nie ma wybitnych przywódców polskiego państwa podziemnego. Wielu najwybitniejszych przywódców polskiego państwa podziemnego było już w Moskwie, w więzieniu i czekało na proces szesnastu przywódców Polski podziemnej.
siedemnastego czerwca rozpoczęły się w Moskwie, jak to mówiono oficjalnie, rozmowy konsultacyjne. Przez cały czas rozmów stroną dominującą byli komuniści. Gomułka oświadczył przybyłym z kraju i z zagranicy politykom: możecie stać się współgospodarzami Polski, jeśli zrozumiecie wasze błędy. Porozumienia chcemy z całego serca, lecz nie myślcie, że jest to warunek naszego istnienia. Władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy. Mimo że komuniści byli w mniejszości wśród rozmówców, to oni silni poparciem Stalina dominowali w tych rozmowach. Poparcie dla polityków emigracyjnych i krajowych ze strony Stanów Zjednoczonych Wielkiej Brytanii było czysto iluzoryczne. W wyniku rozmów powołano komisję trzech, która miała opracować szczegóły. W jej skład weszli Gomułka, Stanisław Szwalbe z koncesjonowanej, czyli kryptokomunistycznej Polskiej Partii Socjalistycznej oraz Kiernik związany z Ruchem Ludowym. dwudziestego pierwszego czerwca rozmowy zakończyły się podpisaniem porozumienia. Na mocy tego porozumienia do Krajowej Rady Narodowej mieli dołączyć jako wiceprzewodniczący Wincenty Witos i Stanisław Grabski. Do rządu tymczasowego miał wejść Stanisław Mikołajczyk, Jan Stańczyk i Mieczysław Thugutt oraz Władysław Kiernik i Wycech. Zapowiadano, że kompletny skład rządu będzie podany wkrótce. I teraz tego samego dnia, kiedy ogłoszono sukces tych rozmów, zapadł wyrok w procesie przywódców Polski Podziemnej. W tym samym czasie, kiedy Mikołajczyk i jego współpracownicy swobodnie sobie rozmawiali, jego współpracownicy ze Stronnictwa Ludowego siedzieli na ławie oskarżonych. A wtedy, kiedy on ogłaszał sukces, oni słyszeli o wyrokach, jakie zapadły w procesie. I nie był to przypadek. To była typowa dla Stalina chęć upokorzenia Mikołajczyka i jego współpracowników. Oto, chcąc się dogadać ze Stalinem, musieli udawać, że nie widzą, co się dzieje. Musieli nie reagować na krzywdę, która działa się tak blisko. W ten sposób Stalin upokorzył Mikołajczyka i jego współpracowników. Ale w ten sposób Stalin pokazał też Polakom, że może zrobić wszystko, że może porwać polskich przywódców państwa podziemnego, oskarżyć o absurdalne rzeczy, skazać na absurdalne wyroki. I świat nie zareaguje. I świat przymknie na to oczy, a również Mikołajczyk będzie udawał, że tego nie widzi. Oczywiście rząd Tomasza Arciszewskiego zaprotestował przeciwko skazaniu przywódców Polski podziemnej, ale nie miało to żadnego znaczenia.
dwudziestego piątego czerwca rząd Arciszewskiego ogłosił dłuższe oświadczenie, w którym negatywnie się odniósł do powstania Tymczasowego Rządu Jedności Narodowej i stwierdził, że jest jedynym prawowitym rządem Polski, legalnie mianowanym przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. W odezwie do narodu rząd Arciszewskiego pisał: Samozwańczy twór polityczny, złożony z komunistów i agentów obcych, ma stać się rządem Polski. Los Polaków nie będzie jednakowy. Jedni borykać się będą w kraju z okrutną rzeczywistością państwa policyjnego. Inni zostaną w wolnym świecie, by stać się ustami niemych. Droga nasza jest trudna, lecz u jej kresu spełni się Polska naszych żarliwych pragnień, wolna i niepodległa. dwudziestego dziewiątego czerwca Raczkiewicz zapowiedział, że prawa swe przekaże swoim następcom tylko wówczas, gdy warunki w Polsce pozwolą narodowi na swobodne wyłonienie rządu. dwudziestego szóstego czerwca na konferencji prasowej w Moskwie Mikołajczyk i Gomułka kłamliwie oświadczyli, że tymczasowy rząd Jedności Narodowej posiada poparcie większości Polaków w kraju i za granicą. Wieczorem uczestnicy negocjacji spotkali się na bankiecie z Józefem Stalinem. Stalin mówił o pogrzebaniu historii, budowie przyszłych stosunków polsko-sowieckich w przyjaźni. dwudziestego ósmego czerwca ogłoszono komunikat o utworzeniu Tymczasowego Rządu Jedności Narodowej. Premierem został Osóbka Morawski, wicepremierami Gomułka Mikołajczyk. Większość resortów obsadzili przedstawiciele administracji komunistycznej. Ministrem Obrony Narodowej został generał Michał Rola-Żymierski, bezpieczeństwa publicznego Stanisław Radkiewicz, spraw zagranicznych Wincenty Rzymowski, przemysłu Hilary Minc, handlu Jerzy Stahelski, sprawiedliwości Henryk Świątkowski, informacji Stefan Matuszewski, żeglugi i handlu zagranicznego Stefan Jędrychowski, kultury i sztuki Władysław Kowalski. Mikołajczyk został wicepremierem i ministrem rolnictwa. Jego współpracownicy objęli resorty drugorzędne. Władysław Kiernik administracji. Jednak wyłączono z tego resortu wszechpotężny Urząd Bezpieczeństwa. Michał Thugutt pocztę i telegraf. Jan Stańczyk pracę i opiekę społeczną, a Czesław Wycech oświatę. Z tym, że Czesław Wycech, mimo że formalnie był współpracownikiem Mikołajczyka, to był niesłychanie uległy w stosunku do komunistów. Ponieważ Thugutt uchylił się od przyjęcia nominacji, zastąpił go Tadeusz Kapeliński. W rządzie dominowali komuniści i ludzie całkowicie w stosunku do nich dyspozycyjni. Dominowali i liczebnie, i kontrolowali wszystkie najważniejsze resorty.
Mikołajczyk i jego współpracownicy odgrywali w tym rządzie rolę marginalną. Byli potrzebni tylko po to, aby ten rząd otrzymał uznanie krajów zachodnich. czwartego lipca rząd uznali Francuzi. Truman uznał ten rząd piątego lipca. szóstego lipca rząd uznał Churchill. Wkrótce potem uznanie dla tego rządu popłynęło z innych stolic Europy i świata. Formalnie rządu nie uznała Stolica Apostolska, a stosunki z rządem emigracyjnym przez jakiś czas utrzymywały jeszcze takie kraje jak Hiszpania, Irlandia, Kuba i Liban. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.